Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym projekcie Denko, czyli recenzji zużytych produktów z całego ostatniego miesiąca. Trochę mi się tego uzbierało, także przechodzimy do rzeczy. Tutaj mam rzeczy same do twarzy, sobie oddzieliłam, tu stoi kilka rzeczy jeszcze do włosów i ciała, więc zaczynamy jak zawsze od twarzy. I jeżeli chodzi o oczyszczanie, zużyłam tutaj taki żel Purifying Gel Cleanser od Feel Free. Bardzo lubię tonik z tej serii, a ten żel akurat jest taki średni. On jest co prawda z ekocertem, z naturalnym składem ginkgo biloba, tymianek i ekstrakt z limonki. I te właśnie składniki w toniku sprawdzają się fantastycznie, dlatego właśnie ten żel kupiłam i od razu jak go <laughs> pokazywałam w zakupach, pisałyście mi, że on jest z kolei średniawy i on jest faktycznie bardzo, bardzo delikatny. Pisałyście, że on sprawia, że nie doczyszcza. Moim zdaniem nie jest aż tak źle, ale faktycznie można mieć takie uczucie, bo on się tak trochę ślizga po skórze. No taki dziwny jest i na pewno nie kupię go drugi raz. Bardzo, bardzo taki delikatny. No i nie było jakiejś takiej szczególnej przyjemności z mycia. Dalej może zrobimy sobie demakijaż. Zużyłam też taki płyn dwufazowy z Lale, płyn do demakijażu z hydrolatem z białej i zielonej herbaty i olejem ryżowym, ponieważ jest on dwufazowy. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest chyba najsłabszy produkt z Lale, którego używałam, bo ten płyn po prostu nie domywa, zachodzą oczy mgłą i w ogóle jest bardzo słaby, bardzo też słaba wydajność. Jak zobaczyłam, wiecie, hydrolat z białej herbaty, olej ryżowy, mówię wow, ale fajnie, ale nie, niestety słaby jest i nie polecam Wam. No i wreszcie coś fajnego, to słuchajcie, masełko Resibo Melt Away Balm Cleanser, balsam do demakijażu. Oczywiście z fantastycznym składem i on ma bardzo wyjątkową konsystencję. Ja już trochę tych masełek zużyłam i z Rossmanna i właśnie takich różnych innych. No i ten jest troszkę tłustawy, no bo to jest masło oparte o oleje, wiadomo, i o różne właśnie masła, ale jest uczucie takie, wiecie, aksamitne pod palcami i jak się go zmywa, to też nie ma takiej warstwy na skórze, tylko skóra jest taka aksamitna. W ogóle bardzo szybko, dokładnie, bez żadnego problemu zmywa wszystko i filtry, przynajmniej takie mam wrażenie, no bo nie mam tej lampy, <laughs> żeby to sprawdzić, ale i makijaż oka, i jakieś tam maskary i takie rzeczy, wszystko bardzo szybciutko rozpuszcza. Nie podrażni, absolutnie nie ma żadnej mgły, no jest generalnie idealny, plus jeszcze jest naprawdę fajna wydajność, bo on jest troszkę droższy, on kosztuje około 60 zł, ale uwierzcie mi, że jak sobie go porównacie z tymi taniutkimi masełkami z Rossmanna, które też są naprawdę ok, no to tutaj wyjdzie Wam, że cena jest tak naprawdę podobna, bo on jest dużo wydajniejszy. Jego trzeba naprawdę troszeczkę na palec. Przyjemnie też pachnie, teraz już akurat mi zjełczał tutaj czuję, ale tak to podczas użytkowania był naprawdę super, więc polecam, wypróbujcie sobie.
Następne rzeczy. Może pokażę Wam teraz maski. Mam tutaj maski takie płachtowe, które bardzo lubię, właśnie o te z Fitokosmetyki. Tutaj jedną zużyłam ja, drugą Adam i to jest maska na bazie niebieskiej glinki na tkaninie. Co tu jest jeszcze? Kolagen roślinny i różne witaminki. Bardzo fajne maski, jak na tą cenę. Zresztą dla mnie to są po prostu najlepsze maski w płachcie. One kosztują 4-3 złote na lawendowej szafie. Ja je często kupowałam jeszcze na promocjach i dają super efekty. Oczywiście płachta jest za duża na moją twarz i mnie to niesamowicie kiedyś denerwowało. Kiedyś w ogóle tych masek płachtowych nie używałam, ale te no jakoś przeboleję, jakoś sobie tam je ułożę i potem jeszcze masażerem takim z Xiaomi, takim ze światłem podczerwonym sobie, wiecie, je wprasuję jeszcze tak w skórę, więc są super. Na razie nie kupuję, to były moje ostatnie z zapasów, bo no to są kosmetyki rosyjskie, ale jeżeli jest to dla Was ok, no to mogę Wam serdecznie polecić. I tu mam jeszcze z Cafe Mimi też taką awokado i ta była ok, ale nie było aż takiego szału. Tamte z Fitokosmetyki zdecydowanie są fajniejsze i to generalnie praktycznie wszystkie się fajnie u mnie sprawdziły. Tutaj kolejne maseczki <laughs> mam właśnie w słoiczkach. Zużyliśmy z Adamem Honey Mask od Nacomi Brightening and Moisturizing, czyli taka maseczka, która miała troszkę rozświetlać, troszkę nawilżać z limonką, z grejpfrutem, z wyciągiem ze zboża, z witaminą C. I to też są takie składniki, które powinny się u mnie sprawdzić super, ale niestety ja nie widziałam jakichś fajnych efektów tej maseczki. Oprócz tego, że była przyjemna w użyciu, bo była żelowa, pachniała słodko, bardzo ładnie, to po prostu nie widziałam jakichś takich efektów na skórze fajnych. Praktycznie żadnych. <laughs> Nie wiem, co narobiła. Zużyliśmy. No i tyle. Ale tu mam fajną maseczkę. To jest Mia My Pure Express 5-minutowa maseczka oczyszczająca z kompleksem z kwasem azelainowym i glicyną. I to jest akurat super maseczka. Po pierwsze faktycznie szybciutko możecie ją zmyć, bo ona jest z glinką i ona właśnie te 5, powiedzmy 7 minut i ona zaczyna zastygać, więc trzeba ją zmyć. Ona ma dodatkowo jeszcze oprócz białej glinki i różowej, które są dosyć delikatne, ma też olej z nasion malin i jojoby, witaminy E, więc ona nie jest takim rypaczem oczyszczającym. I to jest fajne właśnie wyważenie tych glinek i tych kwasów, więc super się sprawdza, buźka jest przepiękna, jest też taka właśnie rozświetlona, chociaż producent tego nie obiecuje, ona ma być po prostu oczyszczająca, no ale buzia po prostu tak ładnie, wiecie, wygląda po tej masce, widać, że tutaj się coś zadziało i bardzo ją lubiłam używać, ona też właśnie ładnie pachniała, więc tą polecam do dostania i w Hebe, i w Rossmannie. Co tu jeszcze? Mam Tak, dwa toniki z Resibo, które dużo dziewczyn polecało, <laughs> więc ja też się kiedyś skusiłam na nie, w końcu je udało mi się dostać na jakiejś promce i zużyliśmy, używając z Adamem na zmianę. Balans to jest tonik balansujący, czyli oczywiście do skóry takiej bardziej przetłuszczającej albo może też mieszanej, bo on ma takie składniki troszkę właśnie balansująco, wyrównujące, jak werbena, jak hemp to są te, nie marihuana, tylko znowu będziecie się śmiać, że powiedziałam marihuana. No ale jest też niacynamid na przykład, ferment zbożowy i wiele innych. A tutaj mam Mr. Soft, czyli taką mgiełkę już nawilżającą z ylang ylang, jaśminem, figą. I też właśnie jest tutaj ten zbożowy ferment i depantenol. 100% wegańskie, jeżeli kogoś to interesuje. Toniki były ok, były naprawdę w porządku. Używałam ich za każdym razem przed kremem, przed serum, tak wiecie, po oczyszczeniu. Nie robiły jednak też takiego szału. Wiele dziewczyn je poleca, no ja sobie myślałam, tak no spoko, ale czy jakiś szał widzę, to chyba nie. I pod koniec użytkowania dopiero zorientowałam się, że one są tak naprawdę całkiem nieźle nawilżające i to nawet ten Mr. Balance, dlatego że zostawiłam sobie go na twarzy i długo jeszcze nic nie wklepywałam dalej i nie miałam uczucia takiej ściągniętej skóry. Więc w sumie mogę powiedzieć, że spoko, natomiast raczej będę albo testowała dalej, albo wracała do ulubieńców, bo tutaj jakoś akurat na mojej skórze nie było takiego, pff, wiecie, wow. Co tu jeszcze z takich rzeczy? Może pokażę Wam, tutaj mam taką dermoemulsję na noc z Le Colère. Naturalna pielęgnacja, też dermoemulsja ultra nawilżająca i to było z olejkiem z dzikiej róży, natomiast to miało być nawilżające, rewitalizujące, uzupełnienie składników odżywczych bariery hydrolipidowej, ale też właśnie właścicielka tej marki polecała mi to na jakieś wypryski, tak jak na przykład dla Adama, którym niestety ma taką skórę skłonną do tego, więc musimy też uważać, żeby te rzeczy, których na noc używa, nie były zapychające. No i muszę Wam powiedzieć, że było to całkiem ok. Fajne właśnie na barierę hydrolipidową, to jest typowe takie zabezpieczające, bo jest to dosyć gęste z taką warstewką delikatną, więc tutaj wydaje się, jakbyście nałożyły już pełną pielęgnację i serum, jakiś olejek jeszcze na ten krem i nie wiadomo co. Więc spoko, na pewno dobrze nawilżało. Jakichś tam większych innych efektów nie widziałam, po prostu skóra była dobrze nawilżona, tyle. Dobry kosmetyk, ale też nie czuję potrzeby, żeby wracać do niego. I dalej może pokażę Wam sera. Słuchajcie, serum z Nacomi, Anti-Acne Serum, które ja kupiłam właśnie dla Adama, żeby sobie mógł go użyć czasami, jak coś mu wyskoczy. I ono ma być takie właśnie wygładzające też na te blackheads, czyli te takie czarne zaskórniki. Ma być tutaj też prewencją przed wypryskami. No i co tutaj mamy? Tymianek i jakiś kwas tutaj też jest, na pewno, z tego co pamiętam. Niacynamid jest też, więc takie typowo składniki. Ono jest takie pomarańczowe, zobaczcie. No i słuchajcie, kupiłam dla Adama, ale <laughs> oczywiście ja też użyłam. I na początku totalnie stwierdziłam, że to nie dla mnie. Za mocne, ja potrzebuję raczej nawilżenia niż właśnie takiego kosmetyku prewencyjnego przed wypryskami i odpuściłam. Ale jak Adam był w połowie, to dałam mu jeszcze szansę, bo coś mnie zaczęło zsypywać. I muszę Wam powiedzieć, że super było to serum. Już właśnie później się bardzo z nim zaprzyjaźniłam, tylko że ja nie używam kwasów, więc tutaj musiała się po prostu skóra przyzwyczaić. Na początku miałam takie uczucie mrowienia, nie wiedziałam, o co chodzi, no ale wiadomo, że to też jest taki sygnał, że te kwasy działają, nic tu się złego nie działo, nic mnie nie piekło, ani nic takiego. No i faktycznie jak już coś mnie zsypywało, to on był dużą pomocą, żeby po prostu szybciej skórę doprowadzić do takiego normalnego stanu. Więc muszę powiedzieć, że naprawdę fajne serum. Na pewno nie do użytku regularnego dla mnie, tak jak dla mojej skóry, bo jest po prostu dla mnie troszkę za mocne. Ale raz na jakiś czas było super i jeszcze pięknie pachnie tym tymiankiem. Słuchajcie, to jest zapach pielęgnacji i tymianku, więc jest bardzo ciekawy, fajne to jest, naprawdę, podobało mi się. I dalej mam dwa produkty z Koi. Kremy już dawno zużyłam, ale miałam jeszcze właśnie tutaj sera, które dostałam. Zacznę od tego na dzień. To jest eliksir nawilżający roślinne komórki macierzyste, peptydy i kwas hialuronowy. Bardzo fajny, żelowy produkt, który używałam właśnie pod filtr. Nie pod każdy filtr się nadaje, ale generalnie fajnie się sprawdza na dzień. Można też na noc, ja na noc czasami też używałam, bardzo to fajny taki booster nawilżający, tak bym go określiła. Natomiast tu mam serum dwufazowe ze śliwką kakadu, olejem z rokitnika i olejem z marchwi. To mi nawet chyba bardziej odpowiadało, bo tutaj powiedziałabym, że to jest właśnie bardziej nawilżające, przynajmniej tak doraźnie. No bo tamten ma z kolei fajne składniki, ma peptydy, ale jak chcecie na już tak ukoić tą skórę, no to to jest dwufazowe, oleiste, więc tylko na noc, ale cudownie się sprawdzało. Zresztą ja też mówiłam już o tych kosmetykach więcej i pokazywałam Wam, jak robię pielęgnację wieczorną i też w ulubieńcach, więc już się nie będę rozgadywać. Z tych dwóch wybrałabym to właśnie nocne, to dwufazowe, bo po prostu fajniejsze miałam odczucie na skórze po użyciu, ale oba są naprawdę fajne i fajnie się u mnie sprawdziły. Dobra, dalej, może właśnie dwa filtry. Zużyliśmy dwa filtry, bo jeden filtr miałam UVA, ale też przeciwko światłu niebieskiemu, więc używaliśmy go z Adamem w tygodniu. Możecie się zdziwić, że Adam tyle kosmetyków używa z własnej woli, <laughs> ale faktycznie no, dzięki temu, że pielęgnuje skórę, no to ona dużo lepiej wygląda.
Plus do tego Adam opala się bardzo na czerwono, więc sam stwierdził, że będzie filtra używał, co prawda tylko w lato, no ale dobre i to, ja się z tego bardzo cieszę. No i tego filtra używamy w tygodniu, bo w tygodniu jesteśmy w pracy, siedzimy przed kompami, a tutaj <laughs> mam jeszcze filtr bez właśnie tego światła niebieskiego, więc zużyliśmy mniej więcej w tym samym czasie. Co to za filtry? No tutaj właśnie z tym światłem niebieskim, przeciwko światłu niebieskiemu mam Nacomi Golden Rays. Aha, to jest wersja City. Ona jest z maczą, taka niebieska. No i ja zachwycałam się na kanale wersją Basic, która jest cudowna, która po prostu... To jest filtr, który dokładnie tak się zachowuje na skórze jak lekki krem, który się wchłonie i podkład dokładnie tak samo na nim wygląda jak na lekkim kremie. Więc ja ten Basic uwielbiam, ale to jest trochę za mało, bo ja chcę pełne spektrum ochrony. Więc kolejny raz kupiłam City. I City jest już zupełnie inne, jest dużo bardziej gęste i takie, nie powiedziałabym, że tłuste, ale już ma taki delikatny glow, zostawia na skórze. No i wiecie, na mojej skórze to jest naprawdę ok, bo ja mam skórę normalną i ładnie to wygląda i jest naprawdę spoko, natomiast przypuszczam, że to już nie każdej skórze się sprawdzi. Ja na pewno wrócę. Bardzo lubiłam, pięknie pachniało, bez problemu nie bieli, nic się tam nie dzieje, nie zostawia smug, podkład nie złazi, więc jakby wiecie, no jeszcze w tej cenie na pewno wrócę, natomiast to już nie jest taki super, super bezproblemowy filtr jak ten Basic i o dziwo jest właśnie taki gęstszy i powiedziałabym, że troszkę tłustszy, więc dziwne, że ta wersja City tak właśnie wygląda, no ale okej, jest naprawdę się świetnie sprawdził również, chociaż jest zupełnie inny niż tamta poprzednia wersja. Tutaj kolejny to jest Inimini Ultra Sensitive Beauty Protective Face Cream. Oczywiście SPF 50, wersja bez pigmentu. No i słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, bo <laughs> wszyscy polecają ten filtr. U mnie sprawdził się, powiedziałabym, tak średnio. Na pewno nie jest to zły kosmetyk i generalnie jak się go dobrze rozpracuje, jak się przyzwyczai człowiek do tej konsystencji leistej i do tego, że on na początku trochę bieli, trzeba go szybko, szybko, szybko wpracować, no to jest okej. Dlatego, że jestem właśnie ciekawa, jak jest u Was. Jedna z Was mi napisała pod filmem, że bardzo bieli. Wydaje mi się, że to jest kwestia też skóry i tego, jak ta skóra przyjmuje produkt, na ile wchłania. Natomiast faktycznie u mnie da się go rozpracować bardzo dobrze, ale na początku to miałam z tym problem, bo ja nie byłam przyzwyczajona po prostu do takiej leistej konsystencji, a jego jak się szybko nie rozpracuje, to on zaczyna się rolować, tak się gumkować na tej twarzy i mnie to strasznie denerwowało. Później już zauważyłam, że jak dobrze go wpracuję, to nic się takiego nie dzieje, jest okej. I też on nie lubi każdego podkładu, bo ja zawsze coś kładę pod filtr. Zazwyczaj jest to krem, ale próbowałam też z tym eliksirem i ta żelowa konsystencja totalnie nie podeszła tutaj pod ten filtr. Musi być krem, który się wchłanie do zera.
Więc dla mnie to jest takie pół na pół. Ogromny plus za to, że jest dobry dla mojej mamy, która ma bardzo wrażliwą skórę i nie każdy filtr się sprawdza. Na przykład na komi, jak spływa jej do oka, to ją po prostu to piecze, gdzie ja w życiu <laughs> takiego problemu nie miałam. Ale ten Ini Mini jest dla niej dobry. Więc nie, wiecie, no nie mówię, że zły produkt, ale ja nie kupię go więcej, bo no nie był, nie też ten makijaż tak idealnie na nim nie wygląda u mnie i jakoś tak, wiecie, bez szału. Co jeszcze mam? Na przykład pastę <laughs> Colgate, a nie pokazuję Wam już od dawna past. Jest kilka takich rzeczy podstawowych, które w ogóle z Denka wykluczałam, no ale jeżeli chodzi o tą Colgate, postanowiłam pokazać, bo jest to coconut i ginger, czyli kokos i imbir. I muszę Wam powiedzieć, że jest pyszna ta pasta. W sensie ja jestem totalnie fanką mięty, dla mnie pasta musi być miętowa, ale ta pasta jest całkiem niezła w smaku i dobrze też odświeża na cały dzień. Także jeżeli chodzi o takie naturalne pasty drogeryjne, to mogę Wam też ją polecić. Dalej tutaj mam taką pomadkę Humana and Kind waniliową, 100% naturalne składniki i niestety muszę Wam powiedzieć, że taka sobie była dosyć twarda i szybko schodziła z ust i jeszcze mi zjełczała. W połowie gdzieś tak jestem jej. Bardzo rzadko mi się zdarza wyrzucać kosmetyki, ale to jest właśnie ten jeden z tych przypadków i ja cały czas jej używałam, wiecie, to nie tak, że ona leży i ja coś innego używam, więc no nie wiem, nie polecam. Najlepsze kropelki Ever Blink Intensive. Za każdym <laughs> razem jak używam czegoś innego, to po prostu wracam do nich, bo są najlepsze. Jeżeli nosicie szkła i chcecie takiej ulgi pod koniec dnia, no to słuchajcie, używałam różnych naprawdę dużo droższych, no i zawsze wracam do tych. Teraz będzie trochę kolorówki, właściwie tylko dwie rzeczy i przechodzimy do pielęgnacji już ciała. Tutaj mam puder z Rosie, czyli puder z Contigo w odcieniu Cream. Tak wygląda, takie fajne opakowanko. Ja go dorwałam na jakiejś mega promocji za jakieś chyba 4 złote. Poważnie. Zobaczcie, on był taki bardzo żółty. No i słuchajcie, okazało się, że niestety, ale on właśnie jest bardzo kremowy, <laughs> tak jak nazwa tego koloru. I on mi się totalnie nie sprawdzał, bo wyglądał dosłownie przez chwilę ładnie na skórze. Ja nie potrzebuję dużego matu, mam skórę normalną i właściwie to tylko dążę do tego, żeby puder nie był zbyt matowy, żeby nie robił płaskiego matu, a tak to większość pudrów się sprawdza. Natomiast ten był straszny, ale jak widzicie jest zużyty cały, dlatego że zaczęłam używać go pod oczy. Pod oczy gąbeczką sprawdzał się fajnie. Natomiast, no wiadomo, no teraz mam puder po prostu pod oczy dedykowany, który jeszcze jest troszkę lepszy, a generalnie nie polecam. Nie wiem, na jakiej skórze to by się miało sprawdzić. Może na jakiejś bardzo suchej, ale też wydaje mi się, że nie, bo Dziwny był ten puder. Tylko pod oczy był ok. I tu mam próbki, też próbek nie pokazuję. Mam mnóstwo, słuchajcie, próbek z Ekocudów, zaczęłam je teraz zużywać. Ale chciałam Wam pokazać próbkę tego Drop of Perfection z Veoli, bo to jest bardzo popularny krem BB i ja zużyłam mnóstwo takich próbek. Zawsze jak coś kupuję w Veoli, a bardzo lubię tą markę, to dostaję przynajmniej z 5 takich próbek. I słuchajcie, nie lubię tego kremu BB. Już nie będę więcej w ogóle tych próbek zużywać, tylko będę przekazywać je dalej. Zastanawiałam się mocno nad zakupem go, ale po prostu ten krem jakoś ani nie wygląda zbyt fajnie, ani się nie trzyma zbyt fajnie. Więc to jest to, ale dostałam też próbki z Resibo. Wszystko to jest uwalane właśnie w podkładzie, ale tutaj mam taki Light Team Sunscreen, tylko minus jest taki, że to jest tylko SPF 30, więc nie mógłby to być jedyny krem przeciwsłoneczny. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to jest właśnie krem BB i jest świetny. Myślę, że bardziej zbliżony do takich koreańskich kremów, bo ma całkiem, całkiem niezłe krycie. Może nie całkowite, ale przynajmniej średnie. Bardzo ładny kolor, troszkę zastyga na tej skórze i super się trzyma, właśnie tak osiada i przez cały dzień się ładnie trzyma. Bardzo ładnie też wygląda, ładne wykończenie. Jeżeli tutaj bym się gdzieś natknęła, robiąc zakupy na niego, to chętnie go kupię, bo jeszcze kilka właśnie takich próbeczek zużyłam i tu jest naprawdę spoko. Dobra, i teraz jeszcze słuchajcie, do włosów. Mam jedną tylko rzecz, zużyłam taką odżywkę. Wszystko jest brudne w tym podkładzie. Wybaczcie. Właśnie w tych kremach BB. To jest Alterra. To jest chyba piwo. Kwas hialuronowy, aha, i dzika róża. Coś takiego, taka odżywka wpadła mi w ręce właśnie w Rossmannie za jakąś bardzo niską cenę i muszę Wam powiedzieć, że super się sprawdziła do OMO. I ja właśnie potrzebuję do OMO na pierwsze O bardzo lekkiej odżywki, żeby tych włosów też nie przeciążyć, bo one nie lubią za dużo, ale OMO się super sprawdza, jeżeli sobie dodam oprócz normalnego mycia i odżywki jeszcze przed myciem taką lekką odżywkę. I sprawdzają się właśnie do tego albo te rosyjskie, bo one są właśnie takie leiste i raczej rzadkie, no albo właśnie ta też była spoko. Ona się nawet też sprawdzała w sumie do normalnego, jako normalna odżywka, jako ten drugi step, bo parę razy też jej tak użyłam, ale no najlepiej właśnie do OMO, więc jeżeli też potrzebujecie czegoś takiego lekkiego, to ta odżywka spoko. Dalej mam kilka rzeczy do mycia. Tu mam Bodymania Hyaluronate, taki żelik pod prysznic z kwasem hialuronowym, babasą, makadamia, aloesem i proteinami. Bardzo delikatny, nie przesuszający, trochę mógłby mocniej pachnieć. Musiałam go dosyć sporo wlewać na gąbkę, żeby ten zapach faktycznie było czuć podczas kąpieli, a pachniał cudownie. Oczywiście tutaj rozlewam.
Bo to jest właśnie taki wodno-kobiecy zapach, bardzo, bardzo ładny. No ale czy bym kupiła ponownie? Raczej nie, no bo wydajność bardzo średnia, cena też tak sobie. Natomiast tu mam świetne żele. Słuchajcie, to są żele, jakiś czas temu one weszły właśnie. Co to jest za marka? Czekajcie, bo właśnie ja już kiedyś tego szukałam i nie wiem w końcu, ale to są tak charakterystyczne żele, że na pewno je znajdziecie w Rossmannie albo w Hebe. Wegańskie. Ja mam tu męski i damski. Miałam siki Weroniki, <laughs> damski, i Passat sąsiada męski. Postanowiłam męski też wyjątkowo pokazać, gdyż Adam uznał, że żel jest świetny. A Adam właśnie takich kosmetyków do ciała naturalnych to raczej nie lubi i ja mu czasami coś tam podrzucę, ale on nie bardzo przepada za nimi, no bo wiecie, to zawsze są troszkę delikatniejsze te zapachy i tak dalej, ale w tych produktach nie. Tu właśnie zapach jest bardzo ładny i to jest, słuchajcie, fajna alternatywa dla żelu popularnego takiego z laku z kocicą, gdzie on dla mnie jest piękny, ale na dłuższą metę, jak mam zużyć 500 ml tamtego, to on zaczyna mnie już trochę męczyć, bo to ja jednak wolę takie bardziej naturalne zapachy, a tamten jest bardzo perfumowany, natomiast ten też jest taki bardziej perfumeryjny, troszkę delikatniejszy, w sensie zapach nie jest taki mocny, ale jest intensywny i spokojnie tutaj czuć go na gąbce. Jest bardzo wydajny, bardzo długo go używałam, bardzo ładnie się pieni też jak na żel naturalny, no generalnie rewelacja, więc na pewno tutaj kolejne żele wpadną i mi, i Adamowi właśnie z tej serii, z tej firmy, więc mogę Wam polecić. Tu mam taki jeszcze żel do higieny intymnej Natura Siberica, naturalny, certyfikowany. Bardzo spoko, tutaj z różnymi, widzicie, certyfikatami. Pewnie bym do niego wróciła, bo wszystkie żele do higieny intymnej są dla mnie naprawdę ok i są po prostu dla siebie bardzo podobne. Ale odkryłam ostatnio tą piankę do higieny intymnej. Jeszcze Wam nie wrzuciłam ulubieńców. Muszę to zrobić koniecznie po tym denku, bo tam jest kilka fajnych rzeczy. No i po prostu mam coś fajniejszego. Tutaj mam Luxia ProCare Matcha i Mięta kremowe mydło w płynie regenerujące. Jakieś takie mydło złapałam na promocji, bo po prostu no, nic tam specjalnie innego nie było. To mydło też ma na przykład disodium EDTA. Ale poza tym skład jest niezły i było naprawdę ok. Kremowe, delikatne, jak na cenę tam chyba 3 zł, to naprawdę było niezłe. I ostatnia rzecz to właściwie jeden z moich ulubionych kremów do stóp. To jest Lirene Natura, ekokrem serum regenerujący do stóp, skóra sucha i bardzo sucha z organiczną lawendą. Krem do rąk z tej serii a propos jest też świetny. I ja mam ogromny problem ze skórą na stopach, bo w ogóle mam suchą skórę, na stopach to już w ogóle.
Natomiast no, ten krem jest genialny. Ja sobie mogłam go też teraz w lecie, jak się wiecie, nosi sandałki, odkryte buty, położyć go na noc z grubszą warstwą. Nie zakładam skarpetek, od razu mówię, dla mnie to jest okropne i ja bym się po prostu strasznie męczyła. Ale jak kładę się spać, to znaczy kładę się do łóżka, jeszcze nie gaszę światła, tylko na przykład czytam, mogę te stopy tam, wiecie, gdzieś nie... Jeszcze nie kłaść się, nie wycierać tego w pościel, tylko mogą być jeszcze przez chwilę posmarowane, no to wtedy właśnie kładę delikatnie grubszą warstwę, to potrzebuję tak 5 minut, żeby się wchłonąć, no i stopy są po prostu mięciutkie na drugi dzień, bez jakichś szczególnych zabiegów. Bardzo lubię ten krem, świetnie się sprawdził, jest wydajny, myślę, że wrócę do niego jeszcze. No i to wszystkie produkty na dzisiaj, mam nadzieję, że kolejne denko Wam się podobało. Tak jak zawsze, kochani, czekam na Wasze komentarze, kciuki i do zobaczenia w kolejnych filmach.